Heja. Witam ze Szklarskiej Poręby. Naprawdę rewelacja. Mamy garaż zamknięty. Tam stoi błyskawica. Możemy sobie wyjść. Pokażę wam. Czekajcie. Mega dużo auto ogólnie to jest, ale jest fajnie. Możemy wyjść tędy do nas. Ale ja wam pokażę inną drogę. Kto bogatemu zabroni. Patrzcie. Tadam. Tędy się wjeżdża. Brama wjazdowa, coś tu się leje, kosze na śmieci. Dzień dobry. Tak, dokładnie. Tędy żeśmy wjechali. I zobaczcie teraz. Tam my jesteśmy centralnie na samej górze Szklarskiej Poręby. Wow, takie apartamenty mamy tutaj. Góry. Tam będziemy jechać za chwilę. I nasze miejsce. Też wam je pokażę, żebyście mieli odnośnik, gdzie jechać, bo tutaj po prostu jest naprawdę czadersko. Wchodzę. Czytam. Nasze drzwi. Tam. Sprawdzimy, co się dzieje. Domofon, wszystkie rzeczy są udostępnione. Sauna. Proszę Państwa, sauna na dom. A tak wygląda Katarzyna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę Panią. I teraz patrzcie na to. Zrobiliśmy małe przemeblowanie o 4 w nocy. Łóżko wylądowało tam. I teraz patrzcie, jaki jest widok. Jesus. Czekaj, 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 żebyście się przyzwyczaili. Taki mamy widok z pokoju. Sie gra. Siema.